Partnerem kanału jest Rekman, polska marka mody męskiej oferująca garnitury i kolekcje dla mężczyzn ceniących styl, jakość i precyzję wykonania. Dzień dobry. Są takie grzechy, których podczas turnieju wielkoszlemowego w Paryżu nie można popełnić, a na pewno, Dawid, takim grzechem byłoby nienagranie nawet takiego krótszego, skondensowanego odcinka o tym, co się dzieje. Dlatego dzisiaj się spotykamy. Międzynarodowi eksperci, bo na nich się powołam, mówiłem o tym podczas transmisji w meczu Igi ze Svitoliną, mówili, poczekajmy, bądźmy troszeczkę spokojni, bo jeżeli coś ma się wydarzyć, coś specjalnego, magicznego z Igą, pozytywnego, to właśnie tutaj na tych kortach. Słuchaj, coś w tym było. No tak patrzę na ten turniej, wiadomo, pierwsze rundy sobie omówiliśmy na wcześniejszym etapie w innych filmach, ale patrzę na dwa ostatnie mecze, Rybakina, Svitolina, dzieje się coś, co w wielu głowach przed turniejem pewnie było trudne do naszkicowania, do narysowania. No mamy w wielu fragmentach tego turnieju Igę, która przypomina tę Igę, tę, za którą trochę zatęskniliśmy.
Można by powiedzieć, że w końcu, bo mieliśmy nadzieję, że to wydarzy się od początku sezonu ziemnego, no bo jak trochę było słabiej na kortach twardych, no to gdzie ma Iga wrócić do tego na ten najwyższy poziom, jak nie na swojej ulubionej nawierzchni, jak nie na ziemi. Brakowało dobrego grania, brakowało może nawet nie tyle co dobrego grania, jest to powiązane są, ale brakowało cały czas jakiegoś dużego wyniku. Brakowało tego spuentowania w postaci wygrania jakiegoś turnieju i nawet momentami było dobre granie, ale nie było tego końcowego sukcesu. Tutaj pewnie też będzie pewien jęk zawodu, jeżeli Iga Paryża nie wygra po raz piąty. Jest na dobrej drodze. Dużo, dużo dobrego się w przeciągu tych kilkunastu dni już wydarzyło. Te mecze z Sabalenką, nie z Sabalenką, Sabalenką będzie, z Rybakiną i ze Svitoliną naprawdę, zwłaszcza ten z Rybakiną, bardzo wymagający, bardzo trudny, w moim odczuciu bardzo istotny dla samej Igi, ponieważ tam trzeba było naprawdę sięgnąć mocno do środka, trzeba było to wszystko wytrzymać w głowie, ten napór rozpędzonej Rybakiny, która zaczęła mecz w sposób niesamowity, wręcz perfekcyjny, no bo zdominowała Igę totalnie.
Już w 19 minut było 5-0.
No ta Iga jakby do tych prędkości w ogóle nie mogła się załapać na grę, bo takie prędkości generowała przeciwniczka, że tak naprawdę momentami można było tylko piłkę odprowadzać wzrokiem i przechodzić z narożnika do narożnika, ale przeczekała to wszystko, postawiła się gdzieś tam na początku drugiego seta, chociaż sytuacja była arcytrudna, 1-6 i szybki break na początku drugiego. 1-6, 0-2, troszeczkę w pewnym momencie Rybakina pomogła, nastąpiło przełamanie i gdzieś tam ta gra z biegiem czasu Idze zaczynała się układać, przede wszystkim najpierw złapała się na grę, zrobiła się walka, Była w stanie przetrwać kilka trudnych momentów w drugim secie, odwróciła przebieg tego drugiego seta, a w trzecim mieliśmy naparzankę taką naprawdę dwóch świetnie dysponowanych tenisistek grających momentami kapitalny tenis.
No bo tam była jakość. Mówiłeś o ważnych, ważnych momentach, na pewno piąty gem drugiego seta to był taki moment, fragment, długi to był gem i taki <laughs> dosyć wyniszczający.
To był ten gem, w którym Iga 3 popełniła podwójne błędy serwisowe, kiedy miała piłkę, tak, kiedy miała piłkę na gema przy przewadze, ale go wygrała.
Tak. Ale go wygrała.
I później, bo przełamała gema wcześniej, wyszarpała to na 3-2 i poszło. Set poszedł, wygrany 6-3 już pod jakąś tam, nazwijmy to, kontrolą Polki.
Ale trzeci set świetne granie. Mam wrażenie, że to był jeden z lepszych setów, jakie widziałem. Mówię o jakości tenisowej i o obu tenisistkach w tym turnieju. Tam było dobre granie od samego początku do samego końca i jakby to był dla nas, dla mnie przynajmniej, kolejny znak tego, że coś się dzieje, że to zmierza w dobrym kierunku. Nie było Igi falującej już od momentu powrotu do tego meczu, tylko była Iga wznosząca się albo utrzymująca się na bardzo wysokim poziomie.
Od momentu, w którym Iga pojawiła się w meczu, pojawiła się ta walka taka, o której dużo wszyscy gdzieś tam w ostatnich tygodniach, miesiącach mówiliśmy, że w sytuacji, kiedy Iga została szybko zdominowana, kiedy ktoś zbudował przewagę, grający szybko, ostro, tej walki brakowało. Tutaj, pomimo tego, że ten początek dla Igi był zły, bardzo zły, ale nie za sprawą jakiejś fatalnej gry Igi, tylko za sprawą przede wszystkim fenomenalnej gry przeciwniczki. Później zaczęło się to bieganie, zaczęło się szarpanie, zaczęło się wyrywanie tych punktów, pojawiła się świetna praca nóg, pojawiło się granie crossem, pojawił się forehand, na który bardzo długo czekaliśmy, taki ten forehand Igi w najlepszym wydaniu, z parabolą, z głębokością, z kątami, ze zmianami kierunków. Naprawdę z biegiem czasu od połowy drugiego seta, a w trzecim mieliśmy apogeum, to granie było rewelacyjne.
Czy to może być mecz? Nie chcę, żebyś wróżył, ale chcę, żebyś jakby...
Wiesz, że ja w te wróżby najlepszy nie jestem.
No nie, ja też nie, ale czy to może być mecz przełomowy? Bo wydaje się, że to było wydarzenie, pokonanie Rybakiny w takich okolicznościach, powrót z takiego wyniku, to nie jest sprawa oczywista, z dobrze dysponowaną rywalką. Czy to może być przełom? Czy to jakby... Jak duża jest to wartość dla Igi? O to chcę ciebie zapytać, bo nie dość, że to jest drugi tydzień szlema, nie dość, że to jest rywalka, która z nią w przeszłości kilkukrotnie wygrywała, która cały czas należy do ścisłej tej światowej czołówki, no to jeszcze jest wielkie nazwisko, świetny tenis, Iga na swoim terenie.
No myślę, że to będzie miało ogromną wartość, niezależnie od tego, czy Iga wygra turniej, czy też tego turnieju nie wygra, ale po raz kolejny pokazuje, że żeby ograć ją w Paryżu, to trzeba się wspiąć na wyżyny swoich możliwości. Wspięła się Rybakina, ale nie dopięła tego. Powiedziała na konferencji pomeczowej, że jest dumna z siebie, jak zagrała, jaki poziom osiągnęła na początku meczu i w zasadzie przez te półtora seta, natomiast No perfekcyjnie byłoby, żeby zagrać to na przestrzeni dwóch pełnych setów. Tego zabrakło i dlatego tego meczu nie wygrała. Iga pokazała charakter, pokazała, że jest królową Paryża i że łatwo tutaj skóry nie odda, żeby ją pokonać. Raz jeszcze powtórzę, trzeba zagrać naprawdę rewelacyjny tenis od początku do końca. Śmiem twierdzić, że gdybyśmy nie byli w Paryżu i nie byłby to turniej Rolanda Garrosa, dużo trudniej. Nie powiem, że Iga by nie odwróciła tego meczu, bo zdarzało jej się też wracać z dalekich podróży, ale jednak myślę, że ta magia Paryża, kort Filipa Chatrier, w zasadzie jej drugi dom, miejsce, w którym czuje się bardzo dobrze, to też miało wpływ na to, że udało się ten mecz odkręcić.
Mecz ze Svitoliną, czyli takie bliższe nam teraz wydarzenia, bo późniejsze, ćwierćfinał, no tenisistka zupełnie inna niż Rybakina, trochę inne prędkości, ale całkiem agresywne granie, to znaczy Svitolina od początku miała swój pomysł na ten mecz, to pierwsza sprawa, druga, warunki, wietrznie, nieprzewidywalność tutaj królowała na korcie, trzeba było czasami tej piłki poszukać. No, trochę inny spektakl, świetny początek przede wszystkim tego meczu. No jak obejrzeliśmy 2, 3, 4 pierwsze gemy, to ja miałem wrażenie, że to będzie jeden z najlepszych meczów tego turnieju. Jeżeli chodzi o widowisko, tak pewnie nie było, jak już dojechaliśmy do końca, no ale znów nie było takiego momentu, kiedy poczulibyśmy, że to spotkanie Idze się wymyka, że to Svitolina jest bliżej, że to Svitolina tak mocno naciska, żebyśmy byli bardzo podenerwowani.
Inny mecz na pewno niż z Rybakiną. Można było się spodziewać tego, że Iga po prostu będzie miała więcej czasu, że no, nie ma możliwości, żeby Svitolina aż tak zdominowała Igę, jak zrobiła to Kazaszka. A zaczęła ostro. Zaczęła Svitolina ostro. Te pierwsze 3-4 gemy naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Później ten poziom trochę siadł, ale jakby no ciężko oczekiwać świetnego grania w takich warunkach, jakie mieliśmy dzisiaj w Paryżu. Po prostu trzeba było grać na tyle, na ile pogoda pozwalała, adaptować się do wiatru i nie patrzeć tutaj na styl, tylko po prostu wygrywać, wyszarpywać poszczególne punkty. Lepiej sobie w tych okolicznościach poradziła Iga. Wiemy, że ona w tym wietrze z tą mocą, którą generuje, z tą taką szybką ręką, silną ręką, no jest w stanie się przebijać przez wiatr, a nie każdy potrafi to robić, więc
No to pokazał przede wszystkim ten Paryż pierwszy, 2020, kiedy połowa dziewczyn nie była w stanie grać tak Cancun, gdzie nie widać było kortu, a Iga sobie tam radziła.
2020 Cancun i jeszcze pewnie dokładnie tak, więc dzisiaj były bardzo wymagające warunki. Pierwszy set, ten mówiliśmy też na antenie o tym, że za surowy wynik dla Svitoliny, on trwał ponad 40 minut, a 7 gemów dziewczyny rozegrały. Lepiej grała, skutecznie Iga grała w tych ważnych momentach. Pierwsze 3-4 gemy bardzo fajne, bardzo dobry poziom z jednej i z drugiej strony, dużo agresywnego grania. Chciała wywierać presję Svitolina, no próbowała robić to, co robiła Rybakina, pierwszymi kontaktami, pierwszymi uderzeniami tutaj dusić Igę i sprawiać, żeby czuła się niekomfortowo, żeby nie mogła narzucić tego swojego tempa, żeby musiała być w głębokiej defensywie. Parokrotnie to się udało, ale w zasadzie nie bez większych konsekwencji na wynik. Mówię, kilka gemów na przewagi granych, ale ostatecznie lepiej rozegranych przez Igę. Iga w pierwszym secie dobrze serwowała, wysoki procent pierwszego serwisu, więc tutaj się wybroniła. W drugim spadek koncentracji, to też było widoczne na początku, spadek, i co za tym idzie, spadła intensywność w jej grze. Po tym pierwszym wygranym secie później troszeczkę za dużo było tych niewymuszonych błędów. Widać było, że nogi przestały chodzić, przestały pracować. No to właśnie mówię, to jest ten spadek jakby intensywności pracy, ale szybko się połapała, to jedno przełamanie, które dostała od przeciwniczki, spowodowało taki zimny prysznic i była natychmiastowa reakcja ze strony naszej tenisistki.
Ale i tak wydaje mi się, że gdybyśmy sobie porównali tę Igę z turniejów przygotowujących nas do Paryża i Igę już w Paryżu i starali się ocenić jakimiś takimi narzędziami dostępnymi jej reakcje w różnych sytuacjach, to wygląda lepiej. No, mówiliśmy dużo o pracy nóg przed tym turniejem. Iga sama poświęcała temu czas, tak, że straciła pewne automatyzmy na kilka chwil, że musi się zastanawiać w danych sytuacjach, co zrobić. Tutaj mam wrażenie, że już wszystko dzieje się bardziej płynnie, na tyle płynnie, że wygrywa tak ważne mecze.
Tak, ja przede wszystkim podkreślę to, że, ale to jest połączone jakby tutaj z nastawieniem, tak?
Mhm.
W tych trudnych momentach Iga biega, Iga walczy, Iga przebija. Chociaż też są oczywiście jeszcze takie chwile, gdzie potrafi się pogubić i popełniać duże błędy, piłki się gdzieś tam, te akcje się rozjeżdżają, natomiast całościowo jest, uważam, pod tym względem na przestrzeni tych meczów, które zobaczyłem, lepiej, bo właśnie tą pracą obroniła się z Rybakiną, nie pękła, a wiemy, że kilkukrotnie, czy z Collins, czy z Go w ostatnich tygodniach, czy tam jeszcze gdzieś indziej w takich sytuacjach nie dawała rady, odpadała.
Oczywiście.
A tutaj tego nie było, więc to na pewno na plus. Fajnie pracujący, co za tym idzie forehand, jest dużo lepsza praca nóg, jest dużo więcej jakby takiego zaangażowania i no to ma to przełożenie, zdecydowanie ma to przełożenie na ten wynik końcowy.
A powiedziałeś o serwisie. Szczególnie imponujący był ostatni gem, który zawierał wszystkie trzy asy.
Tak, ale w drugim secie brakowało tego serwisu momentami.
Tak, bo powiedziałeś o pierwszym secie, tak, że serwis funkcjonował, bo ktoś zajrzy do statystyk, Iga tylko jednego gema przy własnym podaniu ze Svitoliną przegrała, ale chyba nie ma co za daleko idących wniosków wyciągać.
Mhm, dobry.
Znaczy były momenty dużo lepsze i były momenty, kiedy brakowało procentu pierwszego serwisu.
Na pewno zmieniło się to, że ten serwis jest bardziej agresywny. Cały turniej jest Iga regularnie meldować się z prędkościami w okolicach 190 km na godzinę, a tego trochę brakowało w ostatnich tygodniach, więc to na pewno na plus. Dzisiaj mówię, dzisiaj był też taki mecz, który przez Ze względu na pogodę też ciężko jakby, wiesz, realnie oceniać, bo tam było dużo walki po prostu z wiatrem, z samym sobą, bo
Tak. No ona sama powiedziała, zapytana, wiesz, o ten serwis, powiedziała, troszeczkę przestało wiać, mogłam podjąć takie próby, <laughs> prawda?
grać. Tak. No,
Wszystkie asy w ostatnim gemie to rzadkość jednak.
śmialiśmy się na antenie, że trzeba było dzisiaj nie tylko w przenośni, ale dosłownie zjeść kort, żeby mecz wygrać na szatrierze. Bardzo kręcił ten wiatr, więc też tak delikatnie z tymi ocenami, bo mówię, no warunki były bardzo wymagające, po prostu trzeba było adaptować się, trzeba było sobie z tym poradzić, trzeba było przetrwać, styl schodził na dalszy plan, ale mówię, w pierwszym secie była skuteczność pierwszego serwisu dużo, dużo lepsza, później ten poziom pierwszego podania spadł i przez to też mam wrażenie trochę się zrobiło problemów u Igi, natomiast tak jak mówimy, no z biegiem czasu w drugim secie też zaczęła sobie to układać i pięknie to spuentowała tym ostatnim gemem i trzema asami serwisowymi.
Dawid, nie ma chyba ciekawszego dania dla polskiego kibica niż mecz Igi Świątek z Aryną Sabalenką. No nie ma lepszej pary, która mogłaby się skombinować, połączyć i zainteresować dużą grupę osób. To oczywiście dobrze także i dla tego kanału, nie ma co oszukiwać, bo będziemy sobie o tym meczu dyskutować. Natomiast czekam na ten mecz, ponieważ bardzo zmieniły się pewnie nasze, moje na pewno, oceny szans względem tego, czego spodziewałem się 2 tygodnie temu czy 3 tygodnie temu i jak patrzę na tę kombinację dziś, to znaczy widzę Igę idącą do góry, z drugiej strony no nie widzę słabszej Sabalenki, tak powiem ci szczerze, na mączce 16-2 ona wciąż utrzymuje swój tenis na poziomie półfinałów, finałów, tytułów, absolutnie wszystkich turniejów poza Bliskim Wschodem, który był w lutym, w których bierze udział. Czego ty się spodziewasz po tej dwójce? Czy Sabalenka była dostatecznie przetestowana przez Zheng Qinwen, bo też sobie oglądaliśmy to spotkanie. Jak ty patrzysz na tę konkretną półfinałową rywalkę? No bo to jest danie główne, nie ma co oszukiwać.
Myślę, że tak samo jak wszyscy zacieram sobie ręce na to spotkanie. Mamy starcie zawodniczki zdecydowanie najlepiej grającej w ostatnich kilku, czy też nawet kilkunastu miesiącach z tenisistką, która zdominowała w ostatnich latach paryską imprezę. Sabalenka to zawodniczka, która w ostatnich 10 szlemach nie zeszła poniżej ćwierćfinału i dokładamy do tego jeszcze dwa mastersy. Tam były dwa półfinały. Więc 12 ostatnich tych największych, najbardziej wartościowych, kluczowych turniejów grane minimum na poziomie ćwierćfinału, 3 wygrane szlemy, finały i tak dalej. Więc Więc no to jest pokaz mocy, pokaz siły, a z drugiej strony masz pokaz siły, pokaz ogromnej mocy i dominacji na kortach Rolanda Garrosa. Tu mówię oczywiście o Idze Świątek, także no chciałbym, żeby to było takie spotkanie, na jakie się ono zapowiada, tylko też czasami dzieje się tak, że jak mocno zapowiadamy dany mecz i jest duża chmura, to z tego pada mały deszczyk. Nie chciałbym, żeby tak się stało. Chciałbym, żeby to było widowisko godne tych dwóch wielkich tenisistek i chciałbym oczywiście, żeby Iga to spotkanie wygrała, ale to będzie piekielnie trudne zadanie.
Tak sobie myślę, że lepiej chyba dla nas, pomimo pewnie dużo lepszego nastawienia, czy dużo lepszego poglądu na to spotkanie niż jakiś czas temu, żeby tego małego deszczyku nie było z tej dużej chmury, bo trudno mi sobie wyobrazić sytuację, gdzie Iga Świątek wygrywa z tą Aryną Sabalenką do 2 i do 1 na przykład, prawda? Wydaje mi się, że jeżeli Iga ma ten mecz wygrać, to po meczu z historią.
Bardziej po walce.
Sabalenka jest na tyle nieobliczalna, że uważam, że szybciej może ten mecz zdominować i zamknąć szybko. W moich oczach, powiem ci uczciwie, nie prosząc cię o twoje <laughs> zdanie, jeżeli nie chcesz, w moich oczach jednak, jak ktoś by mi kazał wskazać, mimo wszystko Sabalenka. To znaczy przy całym podziwie dla tego powrotu Igi, no Sabalenka w tym turnieju Rachimowa, Teichmann, Danilowicz, Anisimowa, Zheng, okej.
Ale to pełna zgoda, pełna zgoda.
Szczególnie ostatnia rywalka najwyższego kalibru, bo Chinka również w świetnej formie. Natomiast tych kilku meczów to w zasadzie nie było. To było granie jednostronne.
Zheng miała dzisiaj naprawdę wszystko w swoich rękach, żeby tego pierwszego seta wygrać, uważam. Tam był taki moment 4-2 po 30 i piękna akcja Zheng plus wolej, nieskończony wolej przy siatce. I to powinien być taki moment, w którym powinien być breakpoint i powinna być szansa na podwójne przełamanie dla Chinki. Tak się nie stało i od tego momentu nastąpił zwrot akcji. No, zaczęła odrabiać straty Sabalenka. Ja też, znaczy ja powiem tak, w kontekście meczu Igi z Aryną, na każdym innym obiekcie w tej chwili, w każdych innych okolicznościach wskazałbym delikatnie na Sabalenkę jako faworytkę. Natomiast biorąc pod uwagę, że to jest Szlem i biorąc pod uwagę, że to jest Paryż, powiem 50 na 50. Natomiast mówię, uczciwie tutaj w każdych innych okolicznościach też postawiłbym na Sabalenkę.
Ona w tym turnieju jakby pokazuje coś innego, coś ekstra, czy nie musiała pewnie, szczególnie w pierwszym tygodniu.
Wiesz co? Nie. Nie, no te pierwsze trzy mecze do meczu z Anisimową, no to wiadomo, to tam nie było grania.
W meczu z Teichmann, tak.
Z Anisimową było troszeczkę grania, ale też takiego grania, jakiego można było się spodziewać, bardzo szybkiego, dynamicznego, krótkie wymiany. Wszystko się rozbiegało o to, kto kogo zdominuje.
Taka dwójka to co może zaprezentować?
Waga ciężka, więc tutaj wszystko się rozchodziło o te pierwsze uderzenia.
Prowadziła jakoś przełamaniem w pierwszym secie, straciła to, ale tak w zasadzie kontrolowała to spotkanie. Dzisiaj też dosyć podobny mecz do tego meczu z Anisimową, bo z tą różnicą, że to rywalka prowadziła z przełamaniem. Mówiłem, ten gem siódmy w pierwszym secie, moim zdaniem kluczowy dla losów pierwszego seta. On ostatecznie się skończył zwycięstwem Sabalenki po tiebreaku, ale tam równie dobrze mogło się skończyć, mogło być podwójne przełamanie na korzyść Chinki i pewnie ten set już nie zostałby przez Chinkę z rąk wypuszczony. W drugim już była troszkę większa kontrola i dosyć pewna wygrana do trzech, więc widzimy Sabalenkę taką, jaką widzieliśmy w ostatnich tygodniach. Nic się w zasadzie nie zmieniło. Z tymi skrótami idzie jej raz lepiej, raz jej idzie gorzej, ale jest konsekwentna, dokłada to jako urozmaicenie. Są akcje, które rzeczywiście się ładnie układają, ale nawet często mam wrażenie, że jak ona gra zły ten skrót, jak ona gra ten skrót za wysoki, za długi, to samo to, że to jest zmiana rytmu, że dziewczyna ma pobiec do przodu, że musi się poukładać z ustawieniem w tym pełnym biegu, często się zdarza tak, że pomimo tych złych skrótów ona te akcje i tak wygrywa. <laughs> Więc to jest jakby cały też paradoks tej sytuacji. Myślę, że bardzo istotne będzie też to, czy będziemy grać pod chmurką, czy pod dachem.
O to chciałem cię zapytać, czy są jakieś warunki, ja nie mam na to wpływu, także niczego nie załatwię, powiem ci szczerze, ale czy gdyby było na przykład wietrznie albo gdyby było chłodno, czy to faworyzuje Igę, czy to jest dobrze dla Igi, czy niekoniecznie?
Wolałbym...
Czy Sabalenka też będzie miała dużo atutów?
Wiesz, historia nam
Wiadomo, że to nie przechyli szali jakoś bardzo znacząco, ale może komuś sprzyjać albo przeszkadzać.
Wiesz, historia też pokazuje, że w zasadzie jak Iga była w dobrej dyspozycji, to była w stanie wygrać z Sabalenką na ziemi w każdych warunkach, tak? Była dominacja w Rzymie, była wygrana po przepięknym meczu w Madrycie, pod takim prawie na takim prawie zadaszonym korcie, no bo wiemy, jaka jest Caja Magica i jaki jest ten kort Manolo Santany.
Tak. W pudełku.
Były też zwycięstwa w Stuttgarcie pod dachem, więc bo mówię, ale mieliśmy wtedy Igę w wydaniu takim topowym, tak? Takim jej piku.
Prime.
Tak, tutaj chyba wolałbym, żeby Iga grała pod chmurką jednak, ale z drugiej strony, co ma być, to będzie. No, trzeba wygrywać z najlepszymi we wszystkich okolicznościach, jeżeli chce się wygrać po raz piąty w Paryżu, więc
Ale mówisz pod chmurką w kontekście z otwartym dachem, tak?
z otwartym dachem, tak.
Okej. Mhm.
Byłoby, tak historycznie patrząc, chyba lepiej, bo Iga jak mało kto radzi sobie dobrze w tych trudnych warunkach, wtedy, kiedy trochę kręci wiatr, kiedy trzeba się adaptować, kiedy tu masz słońce, tu coś zawieje.
Mhm.
Z jednej strony przechodzisz na drugą stronę, dach jak jest zamknięty, wiadomo, sterylne warunki, zawsze jakby z natury one sprzyjają tym big hiterkom.
Ale mówię, no też wcale nie jest powiedziane, że jeżeli jakby będzie dobry dzień, będzie wszystko się układało, no to i pod dachem Iga z Sabalenką nie wygra. Gdzie by nie były, gdzie by nie grały, to będzie bardzo duże wyzwanie dla Polki.
Powiem ci szczerze, że nie mogę się doczekać tego meczu, tym bardziej, że już od jakiegoś czasu panie nie grały, bo zerknęliśmy sobie w bilans bezpośredni, gdzieś tam myśląc bardziej o mączce, bo na mączce 5-1 dla Igi, pokonana raz w Madrycie Iga przez Sabalenkę, ale no to nie jest tak, że one grają teraz co tydzień, co miesiąc, co duży turniej, bo no Iga nie dojeżdżała do tych faz, w których mogła się z Sabalenką spotkać, po prostu.
A były w różnych połówkach, tak, rozstawione 1-2, czyli mogły się w zasadzie spotkać tylko w finale, więc naturalną koleją rzeczy, no jakby w związku z tym, że Iga nie dochodziła do tych końcowych faz turnieju, nie mogły grać ze sobą.
A były 1-2.
Ostatni mecz, który zagrały, to był mecz w Cincinnati i to był mecz wygrany na hardkorcie w dwóch setach przez Sabalenkę. W zeszłym roku grały dwukrotnie jeszcze na ziemi, te dwa mecze wygrała Iga w Rzymie i najpierw w Madrycie po tym kapitalnym dreszczowcu w finale i później było jeszcze zwycięstwo w Rzymie.
Ale to chyba też dobra wiadomość, to znaczy przypominam sobie ten obrazek z konferencji prasowej jeszcze przed meczem z Rybakiną, jak dziennikarze pytali Iga, czy Rybakina, czy Ostapienko, czy to ma jakieś znaczenie? No, przepiękna reakcja Igi, ta próba zakamuflowania tego, że Ostapienko też byłaby tak w porządku jak Rybakina, albo że to są równorzędne dla niej rywalki. Myślę sobie, że jednak bilans bardzo korzystny z Sabalenką, czy ogólnie, czy szczególnie na tej nawierzchni, może dać coś pozytywnego.
Myślę, że nie, wiesz, myślę, że to nie ma, moim zdaniem nie ma to znaczenia, no bo jesteśmy teraz na innym etapie.
Nie? Nie ma to znaczenia? Inna Iga, inna Aryna?
Inna trochę Iga, albo może inaczej, no mają za sobą inne czasy, tak, inne tygodnie.
Mhm.
Zdecydowanie bardziej udane te tygodnie były dla Sabalenki.
Okej.
W przypadku Igi pokazały, że coraz więcej zawodniczek jest w stanie z nią wygrywać, więc myślę, że to nie będzie miało absolutnie znaczenia.
Mhm. Okej.
Aryna w ogóle nie będzie rozpatrywać tego przez pryzmat tego, co było.
Nie, bardziej mówiłem o Idze. Bardziej mówiłem o Idze.
Iga myślę, że no na pewno te zwycięstwa tu jej dodadzą pewności siebie. Myślę, że może to jej jakby, może ją to zbudować na tyle, że będzie pewniejsza w tym meczu z Sabalenką. Pokazała sobie przede wszystkim, udowodniła pewne rzeczy. Mówiła przed tym turniejem, że musi sięgnąć gdzieś tam głębiej wewnątrz siebie, pewne rzeczy przełamać, nie spieszyć się, powalczyć, wybiegać, wyszarpać. To wszystko miało miejsce. To powinno ją zbudować, to powinno ją spompować i pokazać, okej, jestem gotowa na takie starcie z numerem 1 na świecie. Gram u siebie, gram na korcie, na którym nie przegrywam. Zostawię tutaj wszystko, co mam, jeżeli mam je pokonać, to okej, ale ja zostawię tutaj wszystko, co mam, będę biegać do ostatniej piłki, zobaczymy, dokąd mnie to zaprowadzi.
Dawid, na koniec ciekawostka historyczna i wolne wnioski, bo no, robi to wrażenie. Najdłuższe serie zwycięstw w Roland Garros, mówię o wygranych meczach.
Rafa Nadal 39 z rzędu. No to już chyba nie robi wrażenia, bo to jest jakaś inna planeta, więc te jego bilanse są kosmiczne. Chris Evert 29 z rzędu. Mówimy o erze tenisa zawodowego. Björn Borg 28. Iga Świątek aktualnie 26.
26.
No to jest kosmos.
No to jest...
Jakby nie możemy, nie oczekuję jakichś wniosków w kontekście meczu z Sabalenką, ale chciałbym to podkreślić, dopóki to trwa, bo to jest kosmos.
No to tylko pokazuje, jak ciężko jest Igę ograć w Paryżu, jak ona dobrze się tam czuje, jak dobrze sobie radzi. Mówię, pomimo tego słabego sezonu na kortach ziemnych w jej wykonaniu przyjechała do Paryża i gra na dobrym poziomie. Absolutnie to nie gwarantuje sukcesu z Sabalenką, ale napawa nas optymizmem.
No dobrze, ładnie to zamknąłeś, już wyczułem ten ton zjeżdżający do bazy, więc pozostaje nam tylko zaproszenie naszych widzów, czyli was po pierwsze no na mecz Igi z Sabalenką, no bo jak takiej pozycji nie obejrzeć. Po drugie, my po tym meczu postaramy się gdzieś tam wieczorkiem zebrać tutaj i połączyć się z wami na żywo, bo już od jakiegoś czasu tego nie robiliśmy, a okazja jest do tego zacna. A po trzecie, jeżeli nie wirtualnie, to można przecież na żywo się spotkać gdzie? W Poznaniu, już za kilka chwil, bo od 15 do 21 czerwca turniej challengerowy z rangą 100 Enea Poznań Open. Kilku uczestników dalszych faz niż pierwszej rundy imprezy wielkoszlemowej w Paryżu tam się pojawi, a też wielu, którzy w tej pierwszej rundzie zagrali. No bardzo wiele atrakcji, nie tylko tenisowych, bo będziecie mogli praktycznie ich dotknąć na tym obiekcie, bo alejki są połączone z kortami, można być bardzo blisko wydarzeń, ale też dużo atrakcji takich kulturalnych, kino plenerowe, strefa równowagi mentalnej w sporcie. My też tam gdzieś będziemy i będziemy wspierać taką inicjatywę, także naprawdę bardzo ciekawe wydarzenie, obudowane dookoła tenisa, ale nie tylko tenisowe. Bądźcie w Poznaniu od 15 do 21 czerwca. Zbijmy piątkę. W opisie wrzucamy wam link do strony eneapoznaniopen.pl. Tam możecie kupić bilety, chociaż nie całe wydarzenie i nie wszystkie te segmenty są biletowane. Do środy włącznie wejście za darmo. No i co? Czerpanie tenisa garściami, bo poziom challengerowy to jest naprawdę kapitalne granie. Tyle od nas dzisiaj. Zagęszczamy ruchy, widzimy się i słyszymy w tym tygodniu. Trzymamy kciuki za to, żeby były potrzeby spotykania się w takich formatach jeszcze pod koniec turnieju. Dziękujemy, pozdrawiamy, do zobaczenia.
Dzięki.
Partnerem kanału jest Rekman, polska marka mody męskiej oferująca garnitury i kolekcje dla mężczyzn ceniących styl, jakość i precyzję wykonania.